Rosjanie ogłosili, to być może ma niejakie znaczenie, że zdobyli Czasów Jar. Ukraińcy oczywiście zakomunikowali, że nigdy w życiu.
Znowu uprzedzając histerię osób, które szermują argumentem, widząc na przykład zniszczenia, że tam ile tam ludności cywilnej zginęło. Nie, całe miasto zostało ewakuowane, ludność została wysiedlona i jeszcze długo przed zbliżeniem się armii rosyjskiej. No nie jest to żaden sukces rosyjski, no bo 12-tysięczne miasto zdobywane przez półtora roku, no proszę Państwa, no mówi to samo przez siebie. No koniec końców, proszę Państwa, 98% zabudowy jest zdobyte. Rosjanie opublikowali taki film, gdzie są lokalizacje, no bezspornie wskazujące, że 98% miasta jest w rękach rosyjskich. Proszę Państwa, jak widzicie, ten wyłom, tak, ta zabudowa to jest przebieg linii frontu, tak mniej więcej. To dalej trudno mówić o jakimś rozwinięciu, bo proszę Państwa, te kreseczki, to jak to wodzę kursorem, proszę Państwa, to jest linia kolejnych fortyfikacji, tym razem polowych, bardzo widzicie, rozbudowana, gęsta, przygotowana przez wojska inżynieryjskie, saperskie, rowy przeciwpancerne, pola minowe, zęby smoka, tradytory, bunkry, więc to jest jedna linia Petersburga. Więc obwód leningradzki, czytaj cały ten obszar wokół Petersburga, na tym obszarze działały systemy przeciwlotnicze, przeszło 50 tych dronów zostało zestrzelonych, są zdjęcia z telefonów komórkowych mieszkańców Rosji, którzy to filmowali. I włączyły się w to również okręty rosyjskiej marynarki wojennej. Tak, wystrzelili przeszło 10 rakiet przeciwlotniczych, zestrzeliwując drony ukraińskie, mimo że byli przygotowani do spotkania i świętowania związanego z właśnie uroczystością rocznicy marynarki wojennej. Zestrzelili te drony, prezydent Putin podjął decyzję przybycia na ten okręt. Proszę sobie uruchomić wyobraźnię, co by było, jeżeli właśnie zostałby zabity prezydent jednego z dwóch supermocarstw nuklearnych. Bo armia, aby wojować, musi mieć ogromne ilości żywności, amunicji, paliwa. I to musi być dostarczane. Jeżeli odetniemy wojska czy armię wojującą od zaplecza, tak, zerwiemy logistykę, to możliwości bojowe takie radykalnie tej armii znikną. Strona ukraińska w sposób przemyślany chce sparaliżować linie kolejowe, główne arterie zaopatrzenia armii rosyjskiej na Donbasie. Bitwa o Pokrowsk jest rzeczywiście przedsięwzięciem szalenie złożonym. Obie strony używają dezinformacji, więc tutaj trudno tak na 100% udzielać wiążących informacji. Ja postaram się Państwu w oparciu, moim zdaniem, w miarę wiarygodną mapę Państwu to pokazać.